Cześć, ja jestem Roki i w tym filmie będę przechodzić Minecrafta, ale moby będą mi dawać losowe efekty. Znaczy to, że z takiej świni mogę dostać każdy możliwy efekt. Od regeneracji po efekt Withera. Czy uda mi się przejść Minecrafta? Oglądajcie dalej, a sami zobaczycie. Dopóki jeszcze jesteśmy na wstępie, przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapkę w górę i zachęcam Was do dołączenia na mój Discord, link na stronie mojego kanału. A teraz nie przedłużam dalej i zapraszam do oglądania. Dobra, witam wszystkich zebranych. W dzisiejszym filmie będę potrzebować mobów. W tym filmie moby to jest świętość. A czemu tak bardzo potrzebuję mobów? Zaraz sami się przekonacie. Wystarczy, że załatwię tą krówkę. O, właśnie to. W tym filmie za zabicie każdego moba będę dostawać losowy efekt. Jak na razie mam slow falling, to zobaczmy, czy działa. Działa. Ale na razie tego nie potrzebuję. O, to jest lepsze. Fire resistance. Sprawdźmy, czy działa. O, skoro no mogę normalnie chodzić po magmie, znaczy, że działa. A przy okazji ciekawe, co jest w skrzyni. Okej, ciekawe rzeczy, nie powiem, nie powiem. A przy okazji zauważyłem, że jak zabiję jakiegoś moba, to poprzedni efekt automatycznie się usuwa. Ale na razie mi to jakoś nie przeszkadza. O, lawa pulka! Doskonale. Potrzebuję jej koordów na przyszłość. Minus 40, 200. A teraz się rozejrzę w poszukiwaniu jakiejś wioski. Zyskam stamtąd jedzenie i żelazo. Widzę ogromny pas dyń i kolejny portal, ale wioski nie widać. Zacznę od zaopatrzenia się w kamień. I zrobię kamienny kilof. A jak już mam kamienny kilof, to wykopię trochę więcej kobla. A teraz przeszukam te cave'y na plainsach w poszukiwaniu żelaza. Z moich wyliczeń wynika, że potrzebuję minimum 5. 3 na wiadro i po jednym na tarczę i krzesiwo.
Bruh.
E? Co jest? Ej, no tak nie wolno. Co to za blindnessa mi dajecie? Dobra, szybko, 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 szybko. Jakaś owca. Jakaś owca, jakiś kurczak. Cokolwiek.
Hej, moby, moby. Błagam, pomóżcie mi, pomóżcie mi. Ja nic nie widzę. O, jest, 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 jest. Uff. Już żyję i na dodatek mam niewidzialność. Teraz to mi się przypomniało, że mam już 13 bryłek żelaza. Więc w sumie już nie muszę szukać 5 żelaza, bo wystarczą mi 4. Teraz to mi się jeszcze przypomniało, że mam też firebole, więc tak naprawdę potrzebuję już tylko żelaza na wiadro i tarczę. Żelazo, żelazo, żelazo. Bardzo potrzebuję żelaza. Żelazo bardzo ważne. Żelazo, żelazo, żelazo. Uuu, kanion z żelazem na dole. To mi się przyda. Ale zanim to, to skoczę jeszcze szybko do tego portalu, żeby zobaczyć, co tam mają. Okej, mnóstwo flinta. Bardzo dziękuję za tyle flinta. Ale zero żelaza, co jest niepocieszające. Dobra, nie chcę mi się kombinować, jak tam na dół zejść, więc zwyczajnie zejdę sobie windą wodną. Super, jestem na dole. Mam żelazo. Jedno. A, w sumie dwa. Teraz już na pewno mam dwa żelaza. Słyszę małego zombiaka, ale mi to nie przeszkadza. Bo ja potrzebuję żelaza. Potrzebuję żelaza w szybkim tempie. A przy okazji widzę podwodne ruiny tam w oddali. Ale nie wiem, czy jest sens tam teraz zaglądać. Będę musiał się bić z utopcami. A mi ta sytuacja bardzo odpowiada. Na wioskę to już raczej nie możemy liczyć. Czyli pozostały cave'y. Na szczęście jesteśmy na plainsach. A na plainsach akurat cave'ów nie brakuje. O, na przykład tutaj jest sobie żelazo. Teraz tylko ostrożnie. I już. Darmowe żelazo załatwione. Zastanawiam się też, czy nie zejść na dół, żeby nie poszukać czegoś, co by mi się mogło przydać. Decyduję, że schodzę. Kiedy zszedłem do cave'a, od razu zacząłem zbierać żelazo, którego było całkiem dużo. W międzyczasie też trafiłem na dużą grupkę mobów, ale udało mi się jej uciec. Potem trafiłem na spawner, ale nie było tam nic ciekawego. Zaraz potem zginąłem od wybuchu creepera, ale mniejsza z tym. Potem wykopałem jeszcze trochę żelaza, a na koniec je przepaliłem. Zrobiłem sobie itemy i pobiłem się jeszcze trochę z mobami, ale miałem pecha i najpierw trafiłem efekt Darkness, a potem dostałem choroby morskiej.
O. Nie. Nie no, znowu Darkness. Jak można mieć takiego pecha i trafić Darkness dwa razy? O. Zombiaku, bardzo cię teraz potrzebuję. O, dziękuję. Wprawdzie teraz mi się kręci w głowie, ale i tak lepsze to niż Darkness. O, pomocy, kręci mi się w głowie. Wprawdzie to jest lepsze niż Darkness, przez którego nic nie widziałem. No ale za dobrze też nie jest. Także wydobędę to żelazo i się stąd wynoszę. Ja już nie daję rady. I jeszcze sobie zrobię jakieś żelazne toolsy. Potrzebuję ich. Dobra, żelazo już mi się przepaliło. To zrobię sobie żelazne spodenki, hełm i mieczyk. I idę stąd w trymiga. Dobra, już prawie wolny. Już jestem prawie wolny. 3, 2, 1. Wolność!
Jej! Bruh.
Owieczko, błagam cię, zdejmij ze mnie ten efekt. Jest. Mam oddychanie pod wodą. Skoczę sobie jeszcze szybko po ten blok złota z tamtego portalu, żeby potem móc się handlować z piglinami. Okej, mamy blok złota. To super. A teraz tylko muszę jeszcze dojść do tamtego lawapula, którego wcześniej widziałem. Aha. Dobra, mam portal, a więc uno, dos, tres. I idziemy do Netheru, ludziska. Okej, zwyczajny Nether 1.15. Ej, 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 ej. Co to za zalewanie mi portalu? Na coś takiego się nie zgadzałem. Zakazuję. Idę szukać czegoś pożytecznego na tym świecie. Przez następne 20 minut chodziłem po Netherze i szukałem czegoś, co mogłoby mi się przydać. W międzyczasie zabrakło mi drewna i musiałem wracać do normalnego świata po drewno, ale poza tym nic ciekawego się nie działo. W końcu, po przebyciu wielu kratek, znalazłem coś, co mogłoby mi się bardzo przydać.
O, no proszę, no proszę. Co my tutaj mamy? Bastion i las endermanowy. No, w końcu coś dobrego. Dziękuję, Minecrafcie. Dziękuję, że w końcu raczyłeś mi pomóc w podróży zwanej przejściem Minecrafta. Dobra, a teraz potrzebuję Endermanów. Endermanów i trochę szczęścia. I kolejny bastion? No dobra. Następne pół godziny to było tylko nudne polowanie na perły. Najpierw spróbowałem szczęścia z Endermanami, ale one nie były skore do współpracy, więc poszedłem się handlować z piglinami. Ale jak się okazało, one też nie chciały mi dać pereł, więc ostatecznie spędziłem resztę czasu na zabijaniu Endermanów, przez co dostałem mnóstwo efektów i tych fajnych, i tych strasznie upierdliwych. W końcu udało mi się zdobyć 12 pereł, więc ruszyłem na szukanie fortecy, w której szukałem kolejny kwadrans, ale po długiej i wyczerpującej podróży wreszcie ją znalazłem. Nareszcie! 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 20 minut poszukiwań, a nawet więcej. I jest! Jest! Wreszcie! Ja spędziłem w Netherze pół godziny. Nie! Wróć. Całą godzinę. Ale w końcu mam. W końcu mam fortecę. Oj. Bardzo, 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 bardzo niedobrze. Blindness to jest najgorsza rzecz, jaką mogłem teraz zdobyć. Dobra, tu gdzieś jest Blaze, jest blisko. O. Łoj. Nie, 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 nie. Sorry, sorry, Gregory, ale ja chwilowo się muszę ewakuować. No, nie byłem przygotowany, ale nic to, przeżyję tak czy siak. Jakoś dam radę. O. Dobra, głód to nic, głód to nic.
Co jest? Nie! Nie gadaj. Dobra, trudno. Nie udało mi się. Było blisko, ale... No, po prostu mi się nie udało. No cóż, następnym razem mi się uda. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że będą wam się podobać moje kolejne odcinki. Dobra, cześć.